Ja jestem Kezi, witam was w kolejnym odcinku z Car Parking Prawdziwe Życie. Ja dzisiaj postanowiłem, że się przejdę i sobie pójdę na przykład na stację po jakąś... No ja pierdzielę! Jezu, nie jesteśmy. Pójdę coś kupić. I chyba... A, bańki nie mam. Aha. To za chwilę się widzimy, bo no nie mogę nagrywać kogoś za jego niepozwoleniem. Dobra. Proszę tą herbatę, te 4 bułki i tą kawę. Dziękuję. Telefonem. Dobrze. Dziękuję, do widzenia. Dobrze. Idziemy. No, idę po tym mieście się przejść. Bo dawno tutaj nie byłem. I pójdziemy tamtą stronę. Wiem, że tam jest w stronę jakby <clears throat> w stronę jakby autostrady, ale tam już nie pójdziemy, to sobie powrócę do domu. Trochę daleko mam. Także wezmę Ubera. I jedzie. Troszkę szybciej. Kurde. Tu nie ma pasów. Więc sobie przejdziemy. O kurde, jakieś auto. Z ciekawości zobaczę. Ty, tu jest Peugeot. Ten. 207, co ja mam. Co ja miałem. I też czerwony kolor. I te same... Dobra. Felgi inne, ale...
Kurde, szyby jakie. Co on takie koło ma skręcone? O kurwa. No to pewnie jak ktoś poleciał, to pyk, odbił się i kołem. Aż tu przy. O. Ale. O. Jezu. Ale ja miałem takiego samego Peugeota nawet. I chyba ten komplet felg dałem im, ale wam już nie pokazywałem. Czekaj. Otwarty? Nawet otwarty. Ręczny. Na luzie. Ciekawe, czy odpala. Czy ja jest ze sprzęgłem, bo to coś było. I hamulec. Ręczny spuszczony. Odpal, czy na niskie obroty. Też benzyna jak mój. Ale smulony. Pewnie katowali go. Pewnie z tego rozbili, mieli ubezpieczonego. Dostali se kaskę. Specjalnie. A bieg wstek wchodzi? A raczej... Oho. Czekaj. Którego? Ciężko się... No i gaśnie. Czekaj, gaz, gaz. Luz? Ty nie odpala te. Przełączę na piątkę. Tutaj na drogę się. Awaryjne działają. Ty działa.
Nie będę jakoś jechał długo. Ale chyba znalazłem mojego Peugeota z początku sezonu. O Boże, te koła jakie negatyw zrobili. Albo przy wypadku. Tył chyba też. No. To jedziemy do domu. Albo nie, do ziomka. Od razu. Zawrócić. Czekaj jakoś. To on tak szedł. O! Dobra. Tutaj, tutaj. Redukcja. Nie będę go katował jak oni. Spoko. Złaź mi z drogi. Chodzą jak są, nie? Dobra, tutaj trzeci zjazd na rondzie. Któremu trochę stał chyba. O. Teraz gaz, bo...
Dobra, tutaj. Cyk. Powiem Marcinowi, że tutaj te koła są zepsute, ale dobra. Dobra. Za niedługo się widzimy, ja wracam do domu. Elo. A więc trochę muszę wam no opowiadać. Zacznijmy od gruza, czyli białego E39, <clears throat> które na szczęście nie... No ja kierowałem, no i się nim bawiłem, że tak powiem, ale no jak co sobotę, czy tam piątek, czy tam wtorek, jeździłem sobie po szutrach, nie? Jadę sobie, temperaturka wzrosła, biorę go do tych, nie wiem, 4, 5, 6, 7 tysięcy, a tu nagle pum! Dwa. Takie coś. No. Jest takie puf. Z tyłu poszedł czarny dym, bo to w dieslu. I nagle dym, puf, wybucha. Niestety, znaczy, niestety, przyszmiałem gaśnicę jakby co, bo nie ufałem temu pojazdowi. Szybko jakoś to ugasiłem. No ale cały przód był już spalony. I nawet ledwo starczyła ta jedna butla. No, więc to przyjechała laweta i od razu becia poszła na złom. A dzisiaj sobie pojeździmy. Tak sobie, o tak se, o. Bo następny odcinek będzie trochę smutny. Jezu, szybko się.
Sobie pojeździmy Corvettą, bo jutro smutny odcinek. Znaczy jutro. Następny, bo nie wiem, czy będzie za tydzień, za miesiąc, czy jutro. O, przepraszam. Ach, nie ma to jak... Nie to jakieś EWD, tylko prawdziwe 935 koni, ponad 1000 Newta, RWD i żadnych zabezpieczeń, nawet ABS-ów. No. O, tu rzeczka jest fajna. A jakbym jechał takim Wranglerem albo... O, E36 tu przejechałem. Moja sztuka driftu nie istnieje. Także, no. Nie musicie patrzeć. Nie, jestem głupi. Zawsze co odcinek muszę rozwalić każdy samochód. To się wytnie. Dobra. Zawsze co odcinek muszę każde auto rozwalić. I tutaj, <laughs> ale poprzedni odcinek to był rekord. Dwa samochody. To Panamera, to później Challenger. Nie, no, ale Challenger to Marcin to musi się postarać. Ja będę z nim klepał go. Ale nie wsadzę go na loterię gdzieś, żeby Janusze nie pytali. Nie będę walczył o jakiegoś ulepa. No to masz problem, bo ja nie robię loterii. Znaczy, może kiedyś zrobię. Co? Aha. Kiedyś może zrobię w przyszłości, ale nie wiem, bo nie chcę nagrywać. Po prostu no, auta zostaną, zaopiekuję się nimi właśnie mieszkając. Co jest tu mi?
Jak chcecie specjal, no to będzie, ale na 100 subów dopiero. Tak więc możecie wbić. Chociaż nic nie nagrałem. Wbijajcie na Instagram, Facebook. Nie, Instagram. Instagram. I jeszcze coś tam. Cel 100 subów, następny film za 2 dni. Mam nadzieję. Bo nagram to w środę, który... Mój kalendarz muszę zmienić, cały baner, całe to w prawym, o tutaj, tu. W prawym dolnym rogu usunę to, bo... Znaczy, no. W następnym odcinku będzie film pożegnalny, także po raz przedostatni się z wami żegnam i kończę z kanałem. Cześć!